Największą niewiadomą było to, jak zanim przyjechało do mnie w ogóle pierwsze urządzenie, tak, to był ten lęk, zainwestowane tysiące, tysiące złotych, tak, ja nie wiedziałam, co przyjedzie, nie wiedziałam, czy ja dobrze zrobiłam. Facet przychodzi do gabinetu, to chce mieć zrobione tu i teraz zabieg i on tu i teraz chce widzieć rezultat. Ja miałam w pewnym momencie taki etap w swoim życiu, że chciałam wyjechać za granicę. I mama powiedziała, że zostań, będziemy tworzyły to razem, zrobimy to razem. No i zaufałam mamie, zostałam, no i nie żałuję. <laughs>
Patronem medialnym kanału jest portal Świecie24.
Dzień dobry.
Witam.
Jesteśmy w bardzo nietypowym, przynajmniej dla mnie, miejscu, mianowicie salonie kosmetycznym. Korzystając z tej okazji, chciałem się pani zapytać, jaki jest pani ulubiony zabieg?
Moim ulubionym zabiegiem jest HIFU 12D. Dlaczego? Bo klientki wychodząc z zabiegu wychodzą z wielkim uśmiechem. Już tłumaczę dlaczego. Zawsze przed każdym zabiegiem wykonuję im zdjęcia oraz po zabiegu wykonuję im zdjęcia. Efekt, który one widzą na kolażach, jest dla nich jak zawsze bardzo zadowalający i za każdym razem, gdy schodzą z fotela, oglądając się w lusterku, widząc ten kolaż, widzę na ich twarzy uśmiech, a dla mnie to jest najważniejsze.
Dobrze. HIFU 12D to nazwa, jakby nie patrzeć, dosyć egzotyczna. Cóż to jest?
Taka troszeczkę kosmiczna. HIFU 12D to skoncentrowana fala ultradźwiękowa, która wywołuje wewnątrzskórne kontrolowane poparzenie, co powoduje bardzo silnym remodelingiem, wyszczupleniem twarzy, podniesieniem jego owalu, usunięciem drugiego podbródka, który też czasami jest bardzo dużym kompleksem dla wielu pań, wyostrzeniem linii żuchwy, podniesieniem policzka, spłyceniem bruzdy. To są takie pierwsze oznaki starzenia nie tylko u kobiet, jak i również i u mężczyzn, najbardziej widoczne, tak, których najczęściej chcemy się pozbyć, na których najbardziej gdzieś tam nam zależy. Dlatego panie zawsze jak wychodzą z zabiegu i widzą ten podniesiony owal, tą zagęszczoną skórę, podniesiony policzek i tą zarysowaną linię żuchwy, zawsze są uśmiechnięte i zadowolone.
Z początku padło więcej trudnych pojęć niż na lekcjach fizyki. Podejrzewam, że nie od samego początku, można powiedzieć, była pani aż tak wielką ekspertką. Od czego to się zaczęło?
Zaczęło się tak bardzo niewinnie od stylizacji paznokci, od współpracy z Oriflame, od mojej pierwszej działalności, którą tworzyłam, mając 18 lat. Byłam najmłodszą osobą w powiecie świeckim, która wyciągnęła dofinansowanie z Urzędu Pracy i tak naprawdę wtedy wykonywałam tylko i wyłącznie stylizację paznokci, stylizację brwi, makijaże, jak i również Zajmowałam się jako menadżer multilevel marketing w Oriflame. I takie były moje początki na Świętego Wincentego 1 Świeciu. Obecnie mieścimy się tutaj na ulicy Długiej 2B, to są Chmielniki za wiaduktem. No i jesteśmy w tak Belezie, którą tworzę razem z moją mamą.
Otworzyła Pani działalność, mając 18 lat. Nie kolidowało to ze szkołą?
Nie, bo ja studiowałam zaocznie od razu. To pierwsze swoje studia wtedy robiłam, to była filologia angielska. Później zaczęłam również jednocześnie studiować kosmetologię. Kosmetologię ukończyłam do magistra, filologię do licencjatu, a obecnie jestem na pielęgniarstwie i to jest mój ostatni semestr, za pół roku się bronię.
Można powiedzieć człowiek orkiestra w takim razie.
Tak, dokładnie.
Czyli troszeczkę tak jak ilość urządzeń, które w tej chwili może nie to, że nas otacza, ale na pewno znajduje się w tym salonie kosmetycznym. Są to urządzenia pani marki.
Tak.
Jak one powstają?
Powstają w Korei na moje zamówienie. Przyjeżdżają do nas po ocleniu, po certyfikacji. Następnie używamy ich tutaj u mnie w salonie. Jest to moja marka KO Beauty Equipment, którą będę chciała wdrażać na rynek, z którą będę chciała wystawiać się na Beauty Forum w Warszawie.
Jaka była największa trudność w tworzeniu takich maszyn?
Lęk. To był lęk, to było zbudowanie zaufania razem z kontrahentem, z którym obecnie współpracuję, bo to jest fabryka, która wykonuje dla mnie te urządzenia pod moje zamówienie. Ja je wybieram, ja je logotypuję, ja ustalam, jakie mają mieć funkcje. No i taką największą niewiadomą było to, jak zanim przyjechało do mnie w ogóle pierwsze urządzenie, tak, to był ten lęk, zainwestowane tysiące, tysiące złotych, tak. Ja nie wiedziałam, co przyjedzie, nie wiedziałam, czy ja dobrze zrobiłam, ja nie wiedziałam, czy to nie będzie po prostu jakiś no zonk po prostu, tak. Nie miałam pojęcia, aczkolwiek gdy przyjechało pierwsze urządzenie i zobaczyłam jego jakość, zobaczyłam to, że naprawdę działa. Był to pierwszy wtedy Indi Plus, pod tutaj polskimi nazwami to również znany jako Indiba bądź BioRelift Regen. To jest ta sama technologia, to jest TECAR, czyli fala tripolarna razem z radiofrekwencją. I to było pierwsze urządzenie, które ściągnęłam tutaj sama do Polski.
Jeszcze więcej ciężkich pojęć, jestem <laughs> naprawdę w szoku. No dobrze, ale czym tak naprawdę te urządzenia różnią się? To jest pani marka, pani wybiera te urządzenia, powiedzmy w jakiś sposób je dostosowuje pod siebie.
Tak.
Jaka jest główna różnica?
Bardzo Bardzo dużo obecnie na rynku polskim jest takich złej jakości urządzeń chińskich.
Na których naprawdę klientce możemy wyrządzić krzywdę, bo nie są certyfikowane, nie są przebadane. Tak na przykład bardzo dużo widzimy powikłań po radiofrekwencji mikroigłowej, chińskich radiofrekwencjach mikroigłowych klientki wychodzą z bliznami, z bardzo ciężkimi powikłaniami, które potem ciężko jest gdzieś tam, powiem, uratować. Im lepsze urządzenie, im większe mamy do niego zaufanie, im jest lepiej wykonane, z lepszego materiału, z lepszej jakości po prostu podzespołów silników, tym mamy większą gdzieś tam gwarancję bezpieczeństwa pracy na takim urządzeniu, tak?
Ile już do tej pory powstało urządzeń?
Obecnie 7.
Wszystkie są pani?
Tak. Są u nas w salonie, są wykorzystywane u nas, klientki z nich korzystają, są zadowolone z rezultatów.
Właśnie, bo klientki z nich korzystają, czy pani korzysta z nich?
Każdy zabieg, jak klient do nas przychodzi, tak, jest albo wykonywany przeze mnie, przez moją mamę, tak, albo klientki też mogą z naszej siłowni bezobsługowej korzystać same, tak jak na przykład z MC0. Jest to elektrostymulacja razem z radiofrekwencją, na której klientka leżąc sobie podczas półgodzinnego relaksu wykonuje półgodzinny trening dwóch części, na przykład pośladków i brzucha jednocześnie. Na takim treningu przez pół godziny klientka robi około 1000 brzuszków oraz około 700 przysiadów. Jednocześnie spalając tkankę tłuszczową.
Nie ma po czymś takim zakwasów?
Niektóre panie czują takie spięcie mięśniowe, tak? Jeżeli tym bardziej, jeżeli one są niećwiczące, to tak, one to odczuwają. Jeżeli jest już klientka, która gdzieś tam ćwiczy, to nie odczuje zakwasów, aczkolwiek będzie czuła ciepło po zabiegu i takie naprężanie skóry to jest skutek radiofrekwencji.
Cały czas jak rozmawiamy, używa pani słowa klientka. Czy klienci również się zdarzają?
Tak, oczywiście, mam bardzo dużo panów, ale panowie częściej korzystają z laseroterapii, z naszego lasera diodowego, bądź z medycyny estetycznej, z odmładzania, z BTX-u, także panowie przychodzą na konkrety.
No dobrze, a na czym te zabiegi polegają? Tak maksymalnie prosto.
Maksymalnie prosto. Jak facet przychodzi do gabinetu, to chce mieć zrobiony tu i teraz zabieg i on tu i teraz chce widzieć rezultat. Czyli na przykład, jeżeli podamy botulinę, no to pan po 3 dniach już zaczyna mieć napięte czoło, zliftingowanie, odczuwa do 2 tygodni jest pełen efekt zabiegu i on trwa od pół roku nawet do 8 miesięcy przy pierwszym podaniu. Także to jest taki zabieg, oni tak przychodzą właśnie średnio raz na pół roku na taki konkret, bądź na jakiś stymulator, bądź na hydroksyapatyt wapnia, na kwasy, na takie zabiegi, które widać od razu. <laughs>
Okej, no nie przyzwyczaję się chyba do <laughs> ilości pojęć chemicznych, fizykochemicznych nawet, nie wiem, jak to nazwać, <laughs> które tutaj pada. Gdzie pani zdobywała doświadczenie jako
Kosmetolog.
kosmetolog?
Kosmetolog. Na uczelni wyższej w Bydgoszczy do stopnia magistra, a następnie szkoleniami, tak? Jest to ogrom szkoleń, które przeszłam. Od w sumie instruktora stylizacji paznokci, od czego się zaczynało, tak, po medycynę estetyczną. Do dziś jeżdżę cały czas na szkolenia z medycyny estetycznej. Nie dalej jak tydzień temu właśnie byłam na trzecim szkoleniu praktycznie z tej samej tematyki, z którą już tak naprawdę znam, ale w kosmetologii estetycznej cały czas coś się zmienia. Trzeba się cały czas dokształcać, bo techniki, które były podawane 3, 2 lata temu, a nawet i 5, różnią się bardzo od siebie. Pracujemy tak, żeby mieć jak najmniej powikłań zabiegowych, mieć jak największą wiedzę i zapewnić jak największe bezpieczeństwo naszej klientce, klientowi.
Dobrze, czyli były to studia, były to szkolenia. W tej chwili znajdujemy się w Bellezie. Jest to pani zakład, pani miejsce?
To jest moje miejsce pracy, jest to zakład mojej mamy. My z mamą tworzymy tą markę razem, razem współpracujemy. Zaczęłam ja, dołączyła do mnie mama. W sumie dzięki niej tak naprawdę Bellezza dalej istnieje, bo ja miałam w pewnym momencie taki etap w swoim życiu, że chciałam wyjechać za granicę. I mama powiedziała, że zostań, będziemy tworzyły to razem, zrobimy to razem. No i zaufałam mamie, zostałam, no i nie żałuję. <laughs>
Ile lat już pani jest na rynku?
Od 18 roku życia mam obecnie 32, we wrześniu skończę 33 lata.
W takim razie życzę powodzenia w dalszej pracy. Jutro też pani prowadzi jakieś zabiegi?
Jutro jestem w gabinecie zaprzyjaźnionym u mojej bardzo dobrej znajomej dentystki. Tam wykonuję właśnie zabiegi z wykorzystaniem medycyny estetycznej. W soboty właśnie zwykle pracuję w moich gabinetach zaprzyjaźnionych, biorę ze sobą laser, zabiegi, które mogę po prostu tam ze sobą zabrać i urozmaicić im po prostu ich ofertę w ich gabinetach.
Czyli medycyna kosmetyczna nie tylko na miejscu, ale również i w objazdach.
Tak jest.
Świetnie, zatem życzę pani powodzenia w rozwijaniu swojej marki i dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.